Z tym długim to się nie dogada ze strażą, to jest w porządku. Wandek jest w porządku, on szybko rozwiązuje.
Tak, teraz przyjadą do nas. Panowie strażnicy. Ciężko będą pracowali.
No gdzie jest tak
O. Tak. Patrz, ale tylko został wykonany telefon, od razu się pojawili. Panowie.
No coś muszą robić, nie?
No. Póki jeszcze są.
No. Czekaj, kurwa, po rybę przyjadą do Imperiala, kurwa. Kurwa,
Ale wiesz, oni dostają prykaz, oni muszą jechać, nie?
To nie ich wina.
No nie wiem. Co muszą robić, nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kierowcę pana poproszę do siebie.
Którego?
Nie?
No, tak.
Pana. Pana?
Tak, tak.
Dokumenty pan chce, czy to?
Tak, proszę powiedzieć.
Że do dyrektora zadzwonić, żeby przyjechał.
Chodzi zaopatrzenie przywozu.
<laughs> Co?
Dzień dobry.
Chodzi zaopatrzenie.
Dobry.
Dzień dobry, Straż Miejska Żółkowski z tej strony.
No widzę. Widzę.
Dowód osobisty pan wezmę. Wie pan, o co chodzi?
No?
No, niech pan powie mi, że... Ja panu też powiem, o co chodzi. Przypuszcza pan, czy...
No co, zakaz wjazdu?
No, zakaz ruchu. Jest zakaz ruchu wyłącznie za...
No tak, ale my do morza przecież.
Proszę pana, nic na to nie poradzę. Jest tutaj ten. Przekraczacie znak, który jest, tak? Wspólnota tu musi wystąpić z tego terenu sobie o przepustki. No niestety, no. Dopóki tych przepustek nie będziecie mieli, no niestety nie wolno wam tu wjeżdżać.
Mhm. No, to od 5 lat to wjeżdżamy jakoś.
No tak było, przez ten okres był, no ale teraz
Bo teraz jest wojna między właścicielem terenu
Ale ja nie wiem, od kiedy to się to zmieniło.
ale
No w
a urzędem.
proszę pana,
piątek był tu kumpel w molu, kurde, z towarem.
Ale no normalne, no.
ja nie mówię o żadnej wojnie. Ja tylko mnie, no właśnie.
Ja wiem, pan wykonuje swoje obowiązki. Dostał pan polecenie i pan to robi.
Jest znak, ja przyjeżdżam, sprawdzam, czy jest znak, jest podstawa prawna. No niestety jest. No jest znak, który, no chyba że ktoś ma przepustkę, to proszę,
A przepustek urząd nie wydaje.
wydaje.
Nie.
No czemu?
Nie. Na to, żeby przejechać tutaj, nie wyda panu.
Dobra, mam pytanie.
Proszę pana, nie wiem. No.
Pisze mi pan mandat? Czy co? Ja muszę wiedzieć.
Zaraz skończymy, zaraz powiem.
Będzie pan miał pouczenie najprawdopodobniej, bo to pierwszy raz.
A nie będziemy przyjeżdżać z towarem, będą se z Moli przyjeżdżać do hurtowni sami, no.
No.
Proszę pana, ale to nie znaczy, że pierwszy raz to musi być pouczenie, proszę to pamiętać.
Od razu mandat ma być?
Nie, ja nie powiem, że od razu mandat, tylko pan mówi, że jak pierwszy raz to pouczenie. Nie, nie ma takiego czegoś jak pierwszy raz to musimy pouczenie, tak?
Mhm.
Nie mylmy tych rzeczy, bo to, że pierwszy raz, to nie znaczy, że musi być to od razu pouczenie.
Dobrze.
A tą przepustkę to skąd trzeba?
Trzeba wypełnić wniosek, złożyć do urzędu, do biura podawczego.
Nie, to ja powiem dyrektorowi, no co? No, do Urzędu Miasta, nie?
Wniosek zostanie przy tak, ale od 1 kwietnia nie wydają przepustek.
A, no to też fajnie. To im znak ściągną, jak nie wydają przepustek.
Tak.
Jak ludzie będą?
Ale znak postawił Wydział Komunikacji.
Bo jest droga i ale niech pan rozumie, jest to, no nie, no.
No ale jak ludzie?
Jest droga miejska,
Proszę pana,
No dobra, ja pana rozumiem, a teraz
jest znak, no.
każdy
przyjeżdża pan z towarem i co?
No z tego wychodzi, że pan sam musi wozić sobie wózek i jedziemy, no.
<laughs> nosić.
Panie, taką, jak ja przywiozę takie dwie palety, to mi dnia nie starczy.
Ale tężyznę fizyczną jak poprawi. <laughs>
A to już nie chodzi o to, słuchaj, no to przyjedziesz do Kołobrzegu z Bałtyckiej na jeden punkt, tak? Na cały dzień. No bo jak inaczej?
Adres aktualny?
Aha. Wow.
A pan wie, kto postawił ten znak? Na czyj wniosek?
Królikowski, pan.
Znaczy wniosek nie.
Przed chwilą z nim rozmawiałem.
Aha.
No i ma pan odpowiedź.
Tak.
A kto to jest pan Królikowski?
To jest kierownik Wydziału Komunikacji.
To jest naczelnik wydziału. Nie.
Aha.
No.
Wydziału Komunalnego.
O, komunalnego, o, przepraszam.
Między innymi jest naczelnikiem, bo tam jest Wydział Komunalny jest podzielony, tak? Między innymi jest sekcja, co zajmuje się drogami, tak? No i on jest...
A całe dno jest takie, że nie mogą się z Molą dogadać z właścicielami, bo chcą, żeby Mola partycypowała w tej drodze.
Tak, ale słuchaj, ale to oni są
Pół na pół.
Ale oni przecież z Moli mówią, że mają robić jakiś dojazd do nich.
chorzy. A o co chodzi? To ma być chyba 60 tysięcy mają oddać tu wspólnota.
O.
I Urząd Miasta to sam tylko jedna jest rzecz, że on tylko będzie na 3 czy na 5 lat wjazd. A potem co? Urząd Miasta z powrotem zabierze, no to bez jaj.
No. No. <laughs> Także
No dobra.
wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
To normalne, ale o co innego w tym kraju może chodzić, jak nie o kasę.
No. Ale normalny człowiek, który chce pracować, bo musi gdzieś postawić, nie da.
Ale tu się nie da czasami.
No wiesz.
No, chore przepisy mamy, nie?
Panowie, ale zrozumcie, no jest znak znakiem, no i dlaczego macie go nie stosować?
Powiedz mu, żeby nie... Ale pan Królikowski przed chwilą powiedział, że on wie, że jest konflikt i że Nie będą wystawiane tutaj przepustki. Czyli co? Te 30-50 metrów trzeba na plecach samochód przenieść, żeby tu postawić?
Ci, co nie...
No niech pan to sam na zdrowy chłopski rozum powie. Pan pracuje tam i teraz na pana parkingu powiedzą, że to nie jest wasz parking, nie możecie parkować, a dojazd drogą tą przy tym.
Mi przekazano tyle, że macie wystąpić o przepustkę. Ci, którzy tu macie ten, tak? Ja nie wiem.
No panu tłumaczę jeszcze raz, że nie dalej jak 2 tygodnie temu został złożony wniosek, który został negatywnie rozpatrzony. I informacja, nie będzie przepustek.
No nie wiem, wie pan, no ja nie wiem, ja tego negatywnego tyle co słyszę od pana, tak?
No. No.
Oni dostają prykaz i jadą, no proste.
Ale czy on będzie rozpatrywany negatywnie czy pozytywnie, ja nie wiem.
No i, ale ja do pana nie mam pretensji. Przecież ja wiem, że pan robi swoje. Pan pracuje, ale ja też chcę pracować i nie mogę.
Dzień dobry.
Bo mi zaraz włożycie mandat.
A pan, które auto jest pana?
<laughs> Nie.
Nie, no bo będę wszedł, muszę wszystkim starać.
Ale ja zaraz wyjadę i tak, i tak.
Nie ma.
A taka przepustka coś kosztuje?
Nie.
Nie, chyba nie.
Proszę pana, chyba nic, ja nie wiem, ja naprawdę. No, ja z tego co wiem, że macie
Nie, nic nie kosztowało.
Ale kto dał panu ten nakaz tutaj?
wystąpić o przepustkę.
Ale to już sprawa już jest wyjaśniona.
Co nie znasz tematu, nie wciskaj się.
Co?
No ale czego ta pani? Niech się spyta ta pani, no ja...
Ale już nie, no pani chce wiedzieć, tylko pani zaczyna znowu od początku, już żeśmy przegadali temat, a ja tu mam nagrane, no.
Jak jest temat przegadany, to nie ma co dokładać, prawda?
Tak.
Bo to
A może pani wytłumaczy.
nie dolewa się oliwy do ognia.
No.
Ten kraj to głupi.
To, proszę pani, proszę tak głośno nie mówić.
A dlaczego?
No bo jeszcze zamknął panią. Ta, wolność. Wolność to była. <laughs> Komunę, nie? Żeśmy przeżyli.
Najazd szwedzki i radziecki.
Nie wiem, no wiesz Marek, ale ja też patrzę pod tym względem, przyjechał z zaopatrzeniem facet, ja
To co, czy jest sens składać w
No.
rozumiem ci co...
ogóle wniosek?
O.
No.
Ja tylko tyle dorzucę, proszę pana, do całej tej sprawy. W tym tygodniu 5,5 tysiąca wyliczyli mnie, że muszę do tej drogi dorzucić, nie?
Dobra Marek, no. No ja tu tłumaczyłem już państwu, że to jest działka miejska, no
A ja będę mandaty płacić.
No.
niestety jest znak, jest postawiony, mają się do czego stosować.
No.
A czy się oni będą stosować, ja nikogo tu siłą zmuszał nie będę.
Zemsta po prostu, tak?
Pewnie, że tak.
Urzędu Miasta.
Tak, dokładnie.
No ja rozumiem.
Żeby wymusić na tych właścicielach, żeby płacili, dołożyli się do drogi.
Nie, no to my już zadeklarowaliśmy, że my się dokładamy.
Tak.
Droga 120 tysięcy ma kosztować.
Dobra, dobra Marek, bo...
60 tysięcy my jako wspólnota i 10 osób, 12 osób jest zainteresowanych, że trzeba ten temat zamknąć, nie?
Mhm. Tak. Ale po 5 latach znowu ten sam temat będzie.
Po 5 latach ten sam temat znowu wróci. Ale 5,5 tysiąca muszę, kurczę, z budżetu domowego
Oni się zajmą lepiej, on tu stoi przed samym molo. Czemu oni tam nie pojadą
wycisnąć i...
No i to
robić na Tu
Ona...
chore jest.
Co?
wjeżdżają, gościu dostaje
No.
I jeszcze nasyła, żeby przyjeżdżać i
mandat, przywozi nam towar, a przed molo stoi auto.
Ale co ja pani, do mnie nie miejcie.
Ja wiem, ale ja...
A panowie, tam przed molo stoi samochód.
Przed samym molo stoi
Ale nie rozmawiajmy.
Pisać po 350.
Ale nie mówcie państwo teraz mi, gdzie kto stoi. Mnie wysłano tutaj, to ja robię tutaj.
stoi sobie Honda.
Później będę myślał, co jest dalej.
Ale ta Honda, to już ja już 2 razy ich pokazywałem.
Nie do ruszenia.
Przez 20 lat to
Ale to co?
Wysoki
samo jedno i to samo.
Dzwoni prezydent do komendanta, a komendant
urzędnik.
Ale mówi, nic to się nie zesrał.
wam
Tak.
Nie zesra się.
nakazuje taką pracę.
Ja już dwa razy...
Co to jest?
Tak?
To
Przecież to jest
Nie wiem
ja zanim
chore.
nawet. Ja tylko zrobiłem zdjęcie i wysłałem.
zapłacę, to ja będę sobie 100 zł płaciła i będę znowu miała 50
Każdy, no niestety.
Czyli
kolegi.
Tak.
przecież
Ja mu zwróciłem uwagę, to mnie jeszcze zjebał.
był prezes na rozmowach z miastem. Sprawa została dogadana, droga będzie robiona. 50-50 po połowie się do tej drogi.
No ale wy jeszcze musicie mandaty dołożyć.
Ale proszę, no.
Ale jeszcze zanim drogę zrobimy, to jeszcze musimy tej punktów karnych nazbierać i mandatów tego, wy musicie nawypisywać.
Ale to do kogo mamy iść? Do prezydenta czy do Wolskiego?
O co chodzi więc?
Zastępcy.
No, pan rozumie, nie? Pan to rozumie, ale tylko, że góra, kurczę, nie bardzo.
Tak, słucham.
Nie no, pan to jest niewinny, no bo on robi, no to jest...
To jest narzędzie, ja wiem, pan wykonuje.
Na młotek nie można narzekać, że przypierdzielił w palca, nie?
No to ja przy...
Ale to już za tą dobrą robotę później nie będzie miał roboty, bo...
No tak, no bo dokładnie, bo już nie w jednym mieście Straż Miejska poszła na zieloną trawkę, no i oni robią wszystko, żeby to samo tu było.
Ci, co będą wyjeżdżać, mi wyjadą, dostaną pouczenia. Ci, co nie, każdy mandatami. Dobra.
No i wszystko, trzeba wyjechać.
Drodzy Państwo, jest taka sprawa.
Tak?
Ja proszę o jedno. Jest znak, jest on prawidłowo ustawiony, nie do mnie to pretensje. Słuchajcie Państwo, kto wyjeżdżamy? Proszę,
Dajecie ile? Pół godziny, tak?
proszę Pana.
No bo jak zaczniemy wszyscy nagle wyjeżdżać, to się
Nie no, wjeżdżacie osobowymi, na pewno się nie przywieźli nic. Ja rozumiem, jestem w stanie zrozumieć kogoś, kto przyniósł, że ma na plecach nie niesie. Jestem w stanie to zrozumieć. Chociaż nie powinien tu wjechać, powinienem tego nie słuchać, drodzy Państwo. Jest znak, jest przepustka, jest wjazd, tak? Ale musicie mi to zrozumieć. Na dzień dzisiejszy jest tak, tu z panem rozmawiam, wyjeżdżamy, tak? Daję tą szansę, wyjeżdżamy, załatwiacie przepustki, wjeżdżacie sobie. Nie, no to niestety, ale będę nakładał mandaty kar.
No ale z kim pan teraz rozmawiał?
Proszę mnie zrozumieć. Proszę?
Z kim pan teraz to rozmawiał?
Z komendantem.
Ale to ja
A do kogo my mamy?
Ale do kogo my mamy iść?
nie będę się tu...
Niech pan mi teraz powie, do kogo my mamy iść?
Złożyć w biurze podawczym wniosek o przepustkę.
To jak my...
Tak.
No to do cholery.
Złożyłem 2 tygodnie temu, dostałem odmowną.
To co miesiąc mam chodzić i składać za przepustkę?
No to pan słyszy, no to...
Drodzy Państwo, no ale dopóki nie dostaniecie odpowiedzi, no nie możecie wjeżdżać.
I nie będą wystawiane przepustki.
No jest, no tak jest, no.
Ale kto panu to powiedział? Niech pan mi powie, bo zaraz wsiądę i kurde, jak otworzę tam drzwi, to wywalę tam kogo tam.
To proszę tam jechać sobie i ten. To jest moja prywatna była
Niech pan...
Ale nie, to Straż Miejska to jest narzędzie tylko.
rozmowa i ja...
Niech pani zrozumie.
No ale niech powie mi, od kogo dostał ten telefon, bo wie pan co, bo takie...
Ja już rozmawiam z z Wydziałem Komunalnym Gminy
Ale to nie ma się co, bo
Panie Dariuszu,
Kołobrzeg, rozmawiałem z panem
oni muszą zrobić swoje,
słyszy mnie pan?
Królikowskim.
no to wie panie.
Panie Dariuszu, kończymy z panem, kończę rozmowę.
No ale pan może mi powiedzieć, kto?
No.
Ja pana pouczam, proszę, ja rozumiem, że pan nie przyjechał sobie tylko po to, żeby tu sobie wjechać.
Kuźwa, to rozwalić ten budynek
Przyjechał pan z tym.
Patrzy pan, ile ja już tych dokumentów wożę z sobą.
i już.
Zaopatrzenie MOLO, numer rejestracyjny samochodu mojego. Tu jest przepustka, numer i numer długi i kurczę.
Nie do spamiętania.
Prezydent miasta Janusz Gromek.
Dobra, idę ten zaraz do dyrektora, nie wiem, no, nie będziemy tu
Proszę załatwić przepustkę. No niestety, nie ma pan przepustki.
Ale jak nie wydają z tego co to ja
Ale od kogo?
Ale czego pan jest zdziwiony?
już
No tak jest, no.
No słuchaj.
No ja będę jeździł, wożę, ja kiedyś też woziłem towar. Ja nie pracowałem tu. Tak samo woziłem i przepisy obowiązywały. I nie miałem do tego pretensji.
Ale proszę pana, przepisy,
Ja no...
Przecież ja nie przyjechałam sobie tutaj na...
jeżeli nie pozwalają na to, żeby normalnie pracować, czyli jak ja dojeżdżam, to ja i nie mogę sobie dopasować autobusu, bo bym przyjechał autobusem.
Kurczę, pod tym urzędem miasta powinno wszystko tam być zlikwidowane. Też żadnego tam, ten, bo tam przeszkadza.
To jest tak samo, jakby wam zabronili pod Strażą Miejską parkować. Dokładnie to jest ten sam. Bo dojazd koło domku kata byłby zakaz ruchu pojazdów powyżej 3,5 tony.
Tam ludzie cały czas narzekają, że tam pod oknami nie mogą
Dobra, chodź.
No, dobra.
mieszkać.
Dziękuję.
Wyjeżdżam.